Siemano, witajcie, z tej strony ja, Oli. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam moją nową kolonię Manica rubra, czyli inaczej wścieklicy pospolitej. Nie mylcie jej z Manica rubida, bo Manica rubida to jest wścieklica dorodna i to są te mniejsze czerwone mrówki, nie te większe. I tak jak Manica rubida, Manica rubra to jest kolonia poli, poligeniczna, czyli może występować więcej niż jedna królowa. Ja ich mam obecnie pięć. W tamtym gnieździe, z którego je odłowiłem, miałem ich, było ich tam chyba i piętnaście, widziałem na oko. Szybko złapałem królowej i te mrówki i na drugi dzień już pojawił się tam pakiet jaj, widzicie? O właśnie, idealnie to widać. Świetnie, nie? Te królowe jakieś nie są duże, ale najważniejsze, że są przede wszystkim. Zawsze już chciałem mieć mrówki, no ale nigdy nie było, ten, nie umiałem ich złapać. Raz miałem na palcu, to mi zdmuchnął ją wiatr. <laughs> Raz ją miałem już złapaną, to mi uciekła. No i wiele. I raz miałem ją w ogóle schwytaną i mi zdechła. A tak mam teraz taką całą dużą kolonię i pakiet jaj. Mam nadzieję, że się rozwiną, bo to są najbardziej wilgociolubne w ogóle mrówki w całej Europie. Jakby tu jest zaparowana cała ta szybka. Tylko wy tego nie widzicie, jest wilgotno bardzo tu. No i ogólnie te mrówki bardzo są wścieklicą pospolitą, dlatego że są po prostu wściekłe, agresywne. I mają mocny jad i mocno po prostu ugryzienie boli. Na przykład mnie ugryzła jedna, więc zaraz pokażę. Tylko gdzie? Gdzie to jest? Czekajcie. Mm, o, tu. Tu, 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 o, widzicie? To jest po jednej robotnicy. <laughs> Fajne, nie? I ogólnie im tu dałem taki kamyczek, bo pod takim je w naturze znalazłem, tylko dużo większym. Więc tu sobie będą siedziały, bo one nie budują włas-, raczej nie budują własnych gniazd, chyba że takie małe kopczyki, ale to mega malutkie. Raczej siedzą pod kamieniami, pod jakimiś płytami, jakimiś kamieniami, nie wiem, jakimiś rzeczami, na przykład na chodnikach, tam w, między, wiecie, cegiełkami chodnika, jakby tam żyją. I one są ogólnie, nie wiem, to są mniejsze mrówki niż Manica rubida, bo ym, są, nie wiem, takie, no po prostu są mniejsze, mniej jadowite i mniej agresywne. I Ona chyba, robotnica rośnie do czterech do trzech milimetrów, nie, czterech do pięciu milimetrów, a królowa do sześciu do ośmiu milimetrów, o, dokładnie. I je możemy na przykład odłowić spod jakiegoś kamienia. Jak idziemy do lasu, to tam może na przykład można spotkać, bo czasami wiecie, możecie spotkać takie wysypisko, jak ktoś tam coś wywalił, w sensie w lesie, no jakiś, nie wiem, głupek wywalił jakiś syf i po prostu, nie wiem, typu jakąś, nie wiem, podajże, nie wiem, jakąś płytę albo coś gipsową, coś takiego, no nie wiem, no ale na przykład jakiś metal, blachę, to pod tym mogą żyć. Więc one bardzo potrzebują dużą wilgotność przede wszystkim. I ogólnie to królowa powinna złożyć je po pół roku albo roku, a mi złożyła na drugi dzień. I świetny ten pakiecik jaj, no nie? Może wam jeszcze pokazać tam dużą kolonię, wiecie którą? Moich dużych mrówek, to czekajcie. Widzimy się już zaraz przy nich. Dobra, już jesteśmy przy mojej drugiej kolonii. No, tej dużej, wiecie, której. To są Messor Structor albo Messor Barbarus. Yy, to jest mrówka żniwiarka. Tu są w ogóle jaja. No nie, i zmieniłem im arenę, bo one miały tamtą, gdzie żyją teraz te w poprzedniej <laughs> części jakby mrówki, te czerwone. Manika rubra tam żyje. W ogóle tu się zagnieżdża pleśń, to będzie trzeba zaraz wszystko usunąć, ale to za niedługo. Patrzcie, jakie pakiety jaj. Patrzcie tam, w sensie tu są larwy, ale nas nie obchodzą larwy, bo w sensie obchodzą, są równie ważne, ale kurde, ostrości. Tu są takie ładne pakiety jaj, tylko ja ich wam... O, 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 o. Tuż to widać. Tu królowej nie ma. To jest po prostu duży żołnierz. Tu popatrz, one sobie kopią ogółem tu co chcą. W ogóle tu jest taka śmieszna komora. Ona ma dojście jakby, tylko to nie widać tego dojścia. Może z drugiej strony będzie widać. Tu potem jest takie dokopane. One tu nie mają dojścia. Po prostu to jest śmieszna historia, bo im się tu kiedyś zawaliło. Na szczęście żadnej mrówki tam nie było. Tutaj gdzieniegdzie też są larwy, a królowa, chyba tu nawet widać będzie królową. O, tu jest gdzie królowa. I te mrówki żywią się w większości ziarnem, są polecane dla początkujących. Manika rubra nie są polecane dla początkujących. I na przykład mogę Wam opowiedzieć, co może się stać na przykład, kiedy, jeśli widzicie, że na przykład waszą mrówkę, nie wiem, <laughs> Żywą jeszcze niesie robotnica, koleżanka, no to wiecie, co to oznacza, że po prostu ta robotnica wydziela, bo mrówki mogą wydzielać taki hormon. I ten hormon, kiedy go wydzielają, te inne mrówki myśl, wiedzą już, że one jakby są na umarciu i one je biorą już na śmietnik jako już nieżywą. Czekaj, no muszę im wywalić ten pleśń. Ważne, czekajcie. Dobra, to widzimy się, jak już wywalę pleśń. Nie, ja tego nie będę używał, tylko po prostu ten, nie wiem, wyjąłem to. Dobra, to widzimy się już po przerwie. Dobra, już jesteśmy po przerwie. Usunąłem pleśń. A raczej kamyki z pleśnią, które są tu. W ogóle ptaszniki zajęca. <laughs> Tutaj niosą larwy, bo się trochę mnie przestraszyły, no ale no sorry, no. No czasami jest tak. O, tu jest chyba królowa nawet. Chyba ta. To jest chyba królowa. Czekajcie. To jest chyba królowa. Odłog widać. Dobra, już się schowałem. Wkurzenie. Larwy odniesione, wszystko odniesione. Jutro będzie odcinek z karmienia wszystkich mrówek i ogólnie zwierząt, bo mi się wszystko skończyło. Całe jedzenie. A dziś jest niedziela, więc będę musiał kupić i jutro nakarmię moją jaszczurkę, mojego żółwia, ym, wszystkie kolonie mrówek. No i ogólnie mogę wam jeszcze pokazać ten Camponotus ligniperda, wiecie. Te duże mrówki, największe w Europie. Dobra, to do nich się już przenosimy. Nała. Camponotus ligniperda, a raczej arena. Tu jest probóweczka. Ja wam je wyjmę. Największe mrówki w Europie tak właśnie wyglądają. Królowa. Gmachówki drzewotoczne na polski. Patrzcie. Larwy. Po tylu latach. Larwy. Cztery larwy. Ja widzę, ale wy raczej wątpię, bo sam patrzę na kamerę i tego nie widać. W ogóle, ale tak poza tym to też widać pakiety jaj. A pamiętacie kiedyś? Zero wszystkiego. Ale teraz próbować też je się im. Ostatnio jadłem pierwsza. Ja też nakarmię w następnym odcinku. One żyją też w Polsce i można je kup kupić na różnych stronach internetowych. Ja je kupiłem, nie odłowiłem. I to jest już kolonia niepoligeniczna, tak samo jak, wiesz, tamte mróweczki. Co były? W sensie żniwiarki, bo to są, znaczy mrówki żniwiarki tam, to gmachówki drzewotoczne to też mogą być, mieć tylko jedną królową. One mogą mieć ponad, mówiłem, nie? No dobra, to na dziś to by był koniec. Nała.